Moi drodzy, mam przyjemność powitać w Grudziądzu pana prezydenta Rafała Trzaskowskiego. Słuchajcie, spotykamy się w wyjątkowym czasie, ale też w wyjątkowym miejscu na grudziądzkim rynku. Na rynku, którym często spotykamy się, aby czcić różne patriotyczne uroczystości. Pozwólcie, że rozpoczniemy nasze dzisiejsze spotkanie Mazurkiem Dąbrowskiego. Do hymnu. Moi drodzy, jest mi niezmiernie miło, że w pierwszym dniu kampanii przed drugą turą wyborów spotykamy się tutaj w Grudziądzu z prezydentem Rafałem Trzaskowskim. Prezydentem Rafałem Trzaskowskim, który w pierwszej turze zdobył trzydzieści osiem przecinek siedemdziesiąt pięć procent poparcia Grudziądzan i wygrał te wybory w pierwszej turze w naszym mieście. Moi drodzy, takie wartości jak demokracja, jak wolność, jak tolerancja, jak samorządność, jak budowanie wspólnoty, jak budowanie więzi z Unią Europejską, to są wartości fundamentalne, Wartości, które u nas tu w Grudziądzu są też dla nas bardzo ważne, a mi bliskie sercu. Jestem przekonany, że pan prezydent Rafał Trzaskowski jest gwarantem, że te wartości będą fundamentem przyszłej, tego, co będzie się działo dalej w Polsce. Te wybory, które nas czekają, to jest wybór bardzo ważny dla Polski, bardzo ważny dla naszego miasta. Jeszcze raz bardzo serdecznie witam w Grudziądzu. Panie prezydencie, oddaję mikrofon.
Dzień dobry Państwu! Jak nastroje w Grudziądzu? Słuchajcie, i dokładnie o to chodzi. Chodzi o ten bojowy nastrój. Słuchajcie, tak było w Płocku, tak było w Brodnicy, tak jest tutaj. I to jest niesłychanie istotne, dlatego że jestem absolutnie przekonany, że wygramy te wybory. Powiem wam tyle, że jeszcze nie tak dawno, a mianowicie dwa miesiące temu, wydawało się, że wszystko jest rozstrzygnięte. Mówiono, wygra dzisiejszy prezydent, wybory będą tylko i wyłącznie formalnością. Wszystko się zapowiadało na to, że dziesiątego maja po prostu odbędą się wybory, które nie będą ani demokratyczne, ani do końca bezpośrednie. No i co? Słuchajcie, jesteśmy dzisiaj w zupełnie innym miejscu. Jesteśmy w miejscu, w którym idziemy łeb w łeb i jest wielka szansa wygrać te wybory. Tak jak się udało w Grudziądzu wygrać, tak uda się w całej Polsce. I na to wszyscy liczymy. Chciałem wam serdecznie podziękować, przede wszystkim panu prezydentowi, podziękować za zaproszenie. To jest bardzo ważne, żeby razem być z samorządowcami. To jest olbrzymi zaszczyt, że gdziekolwiek jestem, stoi koło mnie samorządowiec, stoi koło mnie autorytet lokalny, który odmienił miasto nie do poznania. I dzisiaj to, co najważniejsze, drodzy państwo, to to, że nie damy osłabić samorządów, nie damy pogrzebać samorządów, a przecież tego chce dzisiejsza władza i dzisiejszy prezydent. Nie damy się!
Drodzy Państwo, przypomnijmy sobie i zadajmy sobie pytanie najważniejsze. Dlaczego tej władzy, dlaczego PiSowi i panu prezydentowi Andrzejowi Dudzie, prezydentowi z PiS, śpieszyło się tak bardzo, żeby zorganizować te wybory? A mianowicie, niestety, czasy będą trudne. I wszyscy wiemy, że coś rząd przed nami ukrywa. Tak jak nie chciał nam dokładnie powiedzieć, w jakim etapie epidemii jesteśmy. Przecież wmawiano nam już dwa miesiące temu, że epidemia się skończyła. Nagle się okazało, że nie do końca. Okazało się, że jeżeli chodzi o zamykanie nas w domu, to rząd potrafił to robić. I dobrze, bo trzeba było rzeczywiście chwilę być w domu. Natomiast jak przyszło do podejmowania trudnych decyzji, decyzji o odmrażaniu gospodarki, no to się okazało, że jak trzeba coś zbudować, jak trzeba podjąć trudną decyzję, racjonalną decyzję, to już było znacznie gorzej. Pamiętacie, jak zrzucali na barki samorządowców bardzo ważne decyzje, jak sami bali się podejmować decyzje a propos otwierania przedszkoli, żłobków, obiektów sportowych i wszystko chcieli zrzucić na nas. Na tym polega ten problem, że jak trzeba podejmować trudne decyzje, to ten rząd ma problem. I wydaje się, że znowu coś ukrywają. Dochodzą do nas głosy, że sami wiedzą, że sytuacja ich przerasta. Tak słyszymy z szeregów władzy. Wiemy, że będą musieli podejmować bardzo trudne decyzje, jeżeli będą chcieli sobie radzić z tym, co nadchodzi. Tylko problem polega na tym, że oni się nie sprawdzają w kryzysie, że obiecywali nam silne państwo, natomiast państwo dramatycznie osłabili. I dzisiaj, słuchajcie, właśnie w tych czasach potrzeba silnego prezydenta. Ale wiecie po co? Po to, że jeżeli ten rząd będzie podejmował decyzje, które będą sprzyjały obywatelom, które będą sprzyjały polskim rodzinom, to prezydent, silny prezydent musi być gotowy do współpracy. I ja jestem gotów do współpracy, jeżeli będą podejmowane decyzje w imieniu nas wszystkich, na rzecz nas wszystkich. Natomiast niestety może być tak, że ten rząd będzie chciał podejmować decyzje podnoszące podatki, albo że ten rząd będzie chciał podejmować decyzje, tego nie wiemy, które będą redukować miejsca pracy. Przecież słyszymy tego typu plotki, słyszymy tego typu analizy, że tak się może skończyć. I dlatego, moi drodzy, właśnie dlatego trzeba silnego, niezależnego prezydenta, nie prezydenta z PiSu, który podpisze wszystko, na wszystko się zgodzi, tylko prezydenta, który będzie współpracował z władzą wtedy, kiedy władza będzie bronić obywateli, ale który będzie stawiał twarde weto w momencie, kiedy ta władza będzie chciała naruszać nasze prawa i nam coś zabierać albo obarczać nas dodatkowymi obciążeniami. I dlatego potrzebujemy silnego prezydenta.
Jakoś tak się składa, drodzy Państwo, że pan prezydent nie chce rozmawiać o tym, co trudne. Nie chce stanąć do debaty. W Brodnicy było tak, że nawet nie spotkał się z obywatelami, żeby porozmawiać o prawdziwych problemach Brodnicy. Nie ma go także tutaj, żeby porozmawiać o prawdziwych problemach Grudziądza, tylko przez cały czas nam fundują tematy zastępcze. I niestety chcą rozmawiać o tym, co już dawno rozstrzygnięte, albo straszyć tym, co się nigdy nie wydarzy. Bo przecież odpowiedź jest bardzo prosta, drodzy Państwo. Jeżeli ten rząd będzie chciał podejmować decyzje racjonalne, będziemy je podejmować wspólnie. pięćset plus? Rozstrzygnięte. Będziemy bronić pięćset plus. Kwestia dotycząca wieku emerytalnego rozstrzygnięte. Wiemy, że nie będziemy podwyższać wieku emerytalnego. To samo będziemy bronić trzynastej emerytury. Natomiast pytania trzeba stawiać panu prezydentowi. A co z frankowiczami? Więc ja mówię jasno, jeżeli rząd wreszcie posłucha prezydenta, bo niestety nie słuchał prezydenta z własnej partii politycznej, i jeżeli rząd przedstawi ustawę, która będzie chciała pomóc frankowiczom, to jasne, że ją zaakceptuje. Jeżeli rząd będzie chciał, tak jak proponuje, zrobić wyższą kwotę wolną od podatku, to oczywiście, że poprę taką inicjatywę. Poprę każdą inicjatywę, która będzie chciała pomóc Polkom i Polakom. Więcej, będę ten rząd przez cały czas pobudzał do działania. A co na to obecny prezydent? Obecny prezydent, moi drodzy, niestety nie ma zdania. I niestety jest prezydentem całkowicie niemym. Jak ktoś jest atakowany, to go nie ma. Jak ktoś ma problemy, to pana prezydenta nie ma. Nie zabiera głosu. Czy stanął pan Andrzej Duda, czy stanął w obronie nauczycieli? Nie stanął w obronie nauczycieli. Czy stanął w obronie rezydentów? Czy stanął w obronie rodziców osób z niepełnosprawnościami? Nie, był przez cały czas niemym prezydentem. I dzisiaj, kiedy być może, bo tego nie wiemy, bo rząd przez cały czas nam nie mówi o dziurze Morawieckiego, nie mówi nam, ilu miliardów brakuje w kasie, jak trudne decyzje będzie podejmował. Właśnie wtedy trzeba silnego, twardego pana prezydenta, a nie prezydenta, który się na wszystko zgadza, który jest po prostu prezydentem jednej partii politycznej.
Chcę Państwu powiedzieć jeszcze jedną bardzo ważną rzecz, a mianowicie popatrzcie na wyniki, jak jest blisko. Popatrzcie na to, że gdyby zsumować tylko i wyłącznie mój wynik z wynikiem Szymona Hołowni, mielibyśmy większość w większości polskich regionów. Zobaczcie, jak jest blisko. Wystarczy rozmawiać, dlatego że przecież zależy nam dokładnie na tym samym. I to, co jest naszym największym zwycięstwem, to jest to, że dzisiaj olbrzymia większość społeczeństwa mówi: mamy dość. pięćdziesiąt siedem procent społeczeństwa mówi jasno, że chce zmiany i ja obiecuję jedno, ja będę prezydentem zmiany, nie żadnej rewolucji, którą bez przerwy zapowiada PiS, bo PiS wszystko chce rewolucjonizować. My chcemy spokoju, my chcemy zmiany, ale chcemy rozmowy. Tego dokładnie chcemy. I dzisiaj mamy olbrzymią szansę wygrać, dlatego że jest blisko, dlatego że większość z nas właśnie chce zmiany i chce silnego prezydenta, który będzie patrzył władzy na ręce i który się nie będzie zgadzał na żadną decyzję, która będzie nas osłabiać, która będzie nam narzucać dodatkowe obowiązki czy dodatkowe podatki. Na to nie ma zgody. I właśnie dlatego te wybory są tak ważne. Przypomnijcie sobie, co było dwa miesiące temu. Dzisiaj miliony Polek i Polaków się obudziły. Miliony Polaków i Polek już się nie boją. Zbierają się i chcą wygrać te wybory. Jeszcze nigdy nie było takiego zaangażowania przez ostatnie dwadzieścia lat. Tamta strona potrafi tylko krzyczeć jedno, a my potrafimy się organizować. Potrafimy namawiać wszystkich do tego, żeby się zorganizowali. Dziękuję za te dwa miliony zebranych podpisów. Dziękuję za waszą wytrwałość i dziękuję za ten wynik tu w Grudziądzu. Słuchajcie, w pewnym sensie już zwyciężyliśmy, dlatego że jeszcze parę miesięcy temu co panowało? Panowało uczucie apatii, uczucie takie, które kierowało nasze oczy przede wszystkim ku dołowi, a dzisiaj wszyscy patrzymy w przyszłość. I dzisiaj, mimo że rzucają nam kłody pod nogi, no sami zobaczcie, jaka jest pogoda, czyja to jest wina?
Ale mówiąc zupełnie poważnie, mówiąc zupełnie poważnie, zobaczcie. Zobaczcie, co zrobili ze zbieraniem podpisów. Zobaczcie, co zrobili z funduszami na kampanię. Zobaczcie, co się dzisiaj dzieje, jak utrudniają głosowanie Polonii, bo się boją, bo w Anglii, w Stanach Zjednoczonych czy w Niemczech nikt nie krzyczy. Tym razem pan się spóźnił. I dlatego pojawiają się bez przerwy doniesienia, które muszą nas martwić. Gdzieś znikają głosy w Katowicach, gdzieś znikają pieczątki. Ale wiecie co? I tak poradzimy sobie i tak wygramy, bo czym więcej kłód ta władza rzuca nam pod nogi, tym jesteśmy silniejsi. I już, i już od, odnieśliśmy olbrzymie zwycięstwo samym tym, że się zorganizowaliśmy. Samym tym, że pokazaliśmy, że się nie zgadzamy na to, co ta władza dzisiaj robi. Samym tym, że chcemy rozmawiać o przyszłości, że nie chcemy rozmawiać o tematach zastępczych. My musimy postawić pytanie, co będzie jutro. Jutro. I rozmawiajmy, panie prezydencie, zwracam się do pana. Rozmawiajmy o miejscach pracy. Niech pan zadaje trudne pytania rządowi. Co z dziurą Morawieckiego? Czy będą trudne decyzje? Czy będą nowe podatki? O tym pan, panie prezydencie, powinien mówić, a nie mówić osiem lat. Ile można mówić osiem lat? Rozmawiajmy poważnie o dniu jutrzejszym. I dzisiaj my jesteśmy gotowi na tę rozmowę, bo wszyscy się obudziliśmy, bo wszyscy jesteśmy gotowi. dwunastego lipca iść jeszcze większą ławą i wygrać te wybory w sposób przekonywujący, wbrew temu, co robi ta władza. I wygraliśmy, słuchajcie, jeszcze jednym, a mianowicie wygraliśmy pozytywnym podejściem. A mianowicie my nie narzekamy, my nie rozpamiętujemy historii, mamy już dosyć tych sporów, które zostały rozstrzygnięte. Co my robimy? Zadajemy trudne pytania. Co my robimy? Pytamy o to, co będzie jutro. Organizujemy się. To jest nasza olbrzymia wygrana, że patrzymy w przyszłość i będziemy temu rządowi zadawali trudne pytania dziś i jutro. Przez cały czas. Jeżeli tyle potrafiliśmy zrobić przez ostatnie tygodnie, to ile zrobimy przez najbliższe dziesięć dni i ile zrobimy przez najbliższe pięć lat? Bo tej energii nie da się stłumić i to jest nasze wielkie zwycięstwo.
I jeżeli ta władza straszy, że cokolwiek zabierzemy, że prezydent Rafał Trzaskowski nie będzie współpracował, to chcę jasno powiedzieć, ja wyciągam do was rękę, ja z wami chcę współpracować. Nie ma mowy o tym, żeby cokolwiek komu zabrać. Być może to wy to planujecie, bo sobie nie radzicie z rzeczywistością. Panie prezydencie, proszę się zapytać swoich koleżanek i kolegów partyjnych, co oni knują, czemu im się tak śpieszy do tych wyborów, czemu im się tak śpieszyło przez ostatnie tygodnie. Ale to, co najważniejsze, zaproponowaliśmy rozmowę o prawdziwych rozwiązaniach na przyszłość. Nie tylko wykrzykiwanie sloganów. I to jest wielkie zwycięstwo też Szymona Hołowni i wszystkich, którzy na niego głosowali. Za twardość charakteru, za ideowość, za walkę do końca, za to, że jasno mówił, że trzeba bronić samorządów, że trzeba stawiać wysoko prawa zwierząt, że trzeba walczyć z katastrofą klimatyczną. Panie Szymonie, wszystkie te rzeczy są dla mnie niesłychanie istotne. One są w moim programie i będę z panem rozmawiał, jak realizować te postulaty. I zapewniam pana, że drzwi mojej kancelarii, jeżeli zostanę prezydentem Rzeczpospolitej, zawsze będą otwarte dla ludzi ideowych, dla ludzi z pomysłami, dla ludzi, którym na czymś zależy. A to są dokładnie pana wyborcy i wyborczynie. Chcę też jasno powiedzieć do wszystkich wyborców innych kandydatów, że również kwestie, które są ważne dla nich, takie jak program dla polskiej wsi, takie jak walka o polskie firmy, walka o polską przedsiębiorczość, walka z opresyjnym państwem, które bez przerwy coś wymyśla, państwem PiS, żeby nam utrudnić życie. To wszystko, jak również walka o wszystkich tych, którzy są wykluczeni. To są punkty z programów innych kandydatów opozycji. Zgadzam się z wami. I mam nadzieję, że razem pokażemy, że absolutna większość Polek i Polaków chce zmiany. I na tym polega, słuchajcie, wizja prezydentury, bo prezydent, prawdziwy prezydent Rzeczpospolitej musi być twardy. Tam, gdzie rząd będzie chciał nas obarczyć dodatkowymi obciążeniami, gdzie będzie chciał pokazać, że ponieważ nie radzi sobie z rzeczywistością, to będzie chciał spychać obciążenia na nas, na samorządowców, na polskie rodziny. Tam, gdzie będzie chciał łamać konstytucję, chodzić na skróty.
gdzie będzie chciał paraliżować wszystkie instytucje, które mogą go rozliczyć i afery koleżanek i kolegów partyjnych. Tam musi być twardy prezydent, który powie gromkie nie. Nie prezydent partyjny, którego nikt w jego partii nie traktuje poważnie, w partii, z której on się wywodzi. Natomiast silny prezydent musi zawsze stać po stronie obywateli, bo władza jest dla obywateli. I w momencie, kiedy rząd będzie przyjmował dobre propozycje, albo kiedy prezydent będzie go mógł zmusić do tego, żeby przyjął dobre propozycje, to wtedy prezydent na pewno i ja osobiście wyciągnę rękę do wszystkich tych, którzy będą chcieli polepszać nas, nasz byt. Na tym polega prezydent silny, niezależny, który chce odbudować wspólnotę. I gwarantuję wam, że takim właśnie prezydentem będę. Głowa do góry! <clears throat> Głowa do góry! Pamiętajcie, pomyślcie o tym, co było dwa miesiące temu. Kiedy widziałem ludzi smutnych, kiedy widziałem ludzi, którzy godzili się z tym, że nie będzie zmiany. Ludzi, którzy godzili się z tym, że nie będzie być może demokratycznych wyborów. Ludzi, którzy godzili się z tym, że prezydent Rzeczpospolitej będzie tylko i wyłącznie na usługach jednej partii. Jakie mieliśmy wtedy nastroje, a jakie mamy dziś, kiedy cała Polska się przebudziła, kiedy większość obywateli miała odwagę, determinację powiedzieć nie, powiedzieć chcemy zmiany. I dzisiaj tę determinację, ten gniew możemy wreszcie przekuć w coś dobrego. Nie musimy protestować przeciwko łamaniu konstytucji, przeciwko łamaniu praw kobiet. Słuchajcie, do boju w takim razie i widzimy się wszyscy dwunastego i choćby nie wiadomo, co się działo, ile jeszcze będzie kłód rzucanych pod nasze nogi, to i tak zwyciężymy!
Jeszcze będzie normalnie, jeszcze będzie przepięknie, jeszcze będzie normalnie, jeszcze będzie przepięknie, jeszcze będzie normalnie, jeszcze będzie przepięknie, jeszcze będzie normalnie. Strach nie pozwalał głośno o tym mówić. Strach nie pozwalał kochać się i śmiać. Strach nakazywał opuścić w dół oczy. Strach nakazywał cały czas się bać.
Mieszkańcy kraju i wyjeżdżający, tacy zmęczeni, tacy cierpiący, przeklinający swój codzienny los. Słyszałem także taki głos. Jeszcze będzie przepięknie, jeszcze będzie normalnie, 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 jeszcze będzie przepięknie, jeszcze będzie normalnie. Jeszcze będzie przepięknie, jeszcze będzie normalnie, jeszcze będzie przepięknie, jeszcze będzie normalnie, jeszcze będzie przepięknie, jeszcze będzie normalnie, jeszcze będzie przepięknie, jeszcze będzie normalnie. Strach nie pozwalał głośno o tym mówić. Strach nie pozwalał kochać się i śmiać. Strach nakazywał opuścić w dół oczy. Strach nakazywał cały czas się bać. Mieszkańcy kraju i wyjeżdżający, tacy zmęczeni, tacy cierpiący, przeklinający swój codzienny los. Słyszałem także taki głos.
Jeszcze będzie przepięknie, jeszcze będzie normalnie. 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 Jeszcze będzie przepięknie, jeszcze będzie normalnie.